Ale mam jeszcze pytanie, bo jesteście goprowcami w aspekcie bezpieczeństwa. Jak wy odbieracie trajka na stoku we współjeździe z narciarzami, ze snowboardzistami, z narciarzami na dwóch nartach, ze snowboardzistami? Jakie to jest w twojej ocenie? No tu jeździsz dopiero pół godziny, no 40 minut się bawimy, tak? Ale
Więc tak, póki tego nie spróbowałem, mimo że jeździ na tym Bolek, mimo że widziałem filmy, uważałem to za sprzęt bardzo niebezpieczny i nawet twierdziłem, że no powinno się to jak, znaczy, widziałem w tym zagrożenie. Po tym, jak zacząłem na tym jeździć, użytkować ten sprzęt, wiem o tym, że użytkowanie tego sprzętu z głową nie jest żadnym zagrożeniem dla narciarzy, snowboardzistów.
Całe pół godziny.
super.
Wręcz przeciwnie, jest to bezpieczniejsze niż narty i snowboard. Natomiast, tak jak mówię, używanie tego z głową.
Tak, no prędkość wiadomo, musi być kontrolowana i się trzeba tego nauczyć.
Tak.
Tak, i tutaj nie dyskutujemy. No, jeżeli mamy prędkość, to musimy nad nią panować, obojętnie na czym byśmy nie jechali.
Tutaj w ogóle
Wojtku, cieszymy się, że dołączyłeś do fanów Green Power. Mamy takie powiedzenie: stań i jedź, więc stań i pokaż, jak się jedzie.
zgadza się. Jeszcze zanim ruszę, chciałem dopowiedzieć, że dzisiaj wiem o tym, że trajka dla nas w pracy jest fajnym gadżetem do patrolowania tras, tak? Także do takiego przejechania patrolu trasowego jest idealna, bardziej komfortowa niż narty. No a teraz zgodnie z maksymą jadę.
Super. Stań i jedź. Pierwsze skręty. Zobaczcie, jak mu płynnie idzie. Super. Ekstra. Bolek, proszę. Dziękujemy. I do zobaczenia na białym.